Królestwo zwierząt jest naprawdę niezwykłe i często czymś nas zaskakuje. Naukowcy, którzy obserwują różne gatunki, co jakiś czas natrafiają na zjawiska, których nie są w stanie do końca wyjaśnić. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich przypadków dziwnych zachowań zwierząt. Zapraszam do oglądania. Zamrożone iguany. National Weather Service w pewien zimowy wieczór wydało na terenie Miami publiczne ostrzeżenie przed czymś, co nazwali deszczem iguan. Wówczas z nieba zaczęła spadać cała masa tych sparaliżowanych i zamrożonych zwierząt. A co najbardziej zdumiewające to fakt, że nie jest to jakąś nowością na Florydzie. Legwany i iguany wspinają się po drzewach, aby po zmroku schronić się przed niebezpieczeństwami. Jednak gdy temperatura gwałtownie i niespodziewanie spada, jaszczurki te są fizycznie oszołomione i nie są w stanie trzymać się drzew. Gdy dodamy do tego silny wiatr, możemy doświadczyć czegoś, co nazywa się deszczem iguan. Zamrożone i sparaliżowane jaszczurki mogą w każdej chwili spaść ludziom na głowę. Na szczęście zwierzęta te nie umierają przy takim upadku. Gdy pogoda się poprawia i na dworze robi się ciepło, mają one tendencję do niespodziewanego ożywania. Deszcz pajęczaków. Jeśli cierpicie na arachnofobię, to lepiej zamknijcie oczy, bo widok ten może Was przerazić. W Brazylii co jakiś czas występują dość niecodzienne zjawiska pogodowe. Dosłownie pada tam pająkami. Choć w zasadzie może nie do końca można to nazwać deszczem pająków, tak to specyficzne zjawisko bardzo go przypomina. Kiedy dwudziestoletni projektant stron internetowych Eric Rias odwiedził Santo Antonio, był świadkiem tego niezwykle imponującego wydarzenia. Zobaczył tysiące pająków poruszających się w górę i w dół jedwabnymi nićmi przymocowanymi do przewodów słupa telefonicznego. Dla kogoś postronnego mogło to wyglądać jak przerażający deszcz pajęczaków. Według brazylijskich ekspertów zjawisko to nie jest niczym niezwykłym. W tym kraju widok nieba pełnego pająków jest czymś normalnym. Kiedy wieje silny wiatr, pająki są przez niego znoszone w inne miejsca, czasami wręcz latają i zaczynają spadać z nieba. Warto więc zabierać tam ze sobą parasol, nawet jeśli nie zanosi się na deszcz. Murmuracja szpaków. Na świecie ma miejsce niewiele równie niesamowitych zjawisk jak murmuracje ptaków. Jeśli zobaczycie coś takiego na niebie, lepiej szybko uciekajcie. Murmuracje szpaków to nic innego jak zsynchronizowany taniec setek albo wręcz tysięcy ptaków na niebie. Szpaki lecą razem w szyku, skręcając i obracając się w powietrzu w dokładnie taki sam sposób. Ale jak one są w stanie tak precyzyjnie koordynować niezwykle złożoną serię ruchów?
Okazuje się, że nawet naukowcy i eksperci nie są w stanie udzielić odpowiedzi na to pytanie. Wiadome jest jedynie to, że każdy szpak w takim szyku może się porozumiewać z innymi. Szczegóły tego, jak ptaki się ze sobą kontaktują, wciąż pozostają tajemnicą. Ryba rozdymka. Jak pewnie doskonale wiecie, ryba rozdymka jest jedną z najbardziej toksycznych ryb na świecie. W jednej takiej rozdymce jest wystarczająco dużo tetrodoksyny, aby zabić ponad trzydziestu ludzi. Co gorsza, nie ma na to antidotum. Tym bardziej szokujący jest widok grupy delfinów, która beztrosko rzuca sobie pod wodą tę rybę, jakby była jakąś piłką. Co więcej, po takiej zabawie zwierzęta te zachowują się tak, jakby były czymś odurzone. Jak się okazuje, ryba rozdymkowata jest niezwykle toksyczna i śmiertelna dla ludzi. Delfiny są jednak na to odporne. Zamiast umierać po nawdychaniu się toksyn rozdymki, po prostu stają się mocno naćpane. Na tym filmie widać, jak po zabawie z rozdymką przez około trzydziestu minut po prostu wpatrują się we własne odbicia i są mocno zdezorientowane. Jest to właśnie efekt uboczny zabawy z rozdymkową rybą. Taniec skunksa. Są na świecie zwierzęta, z którymi po prostu nie warto zadzierać. Jak się okazuje, skunks jest chyba jednym z najmniej przyjemnych zwierzaków, gdy tylko się zdenerwuje. Z pewnością wiecie, jak działa system obronny tego zwierzęcia. Skunksy są głównie znane ze swojego agresywnego i defensywnego zapachu. Mimo to można się przed tym jakoś uchronić. Jeśli skunks ma zamiar nas opryskać, wcześniej zawsze daje o tym znać, aby nas ostrzec. Jak to robi? Wykonuje dość śmieszny taniec, stając na przednich łapkach. Jeśli będziecie mieli kiedyś okazję bawić się ze skunksem i zobaczycie go w takiej pozie, natychmiast uciekajcie. Skunks będzie stał wyprostowany z tylnymi nogami w powietrzu. Może też syczeć lub jakoś inaczej werbalnie ostrzegać przed nadchodzącym smrodem. Szalony wąż. Na pierwszy rzut oka ten wąż wydaje się być całkowicie normalny. Spójrzcie jednak uważnie. Zaledwie po kilku sekundach zaczyna on poruszać się w bardzo dziwny sposób. Zupełnie znienacka dziko rzuca się, jakby bardzo cierpiał. Wielokrotnie uderza głową w ziemię. Po czasie zwierzę po prostu wiotczeje i umiera. Odbiera sobie życie bez wyraźnego powodu. Naukowcy do dzisiaj nie są w stanie wyjaśnić tego dziwnego zachowania węży. Według niektórych ekspertów najbardziej prawdopodobną odpowiedzią jest to, że wąż zjadł wcześniej jakiegoś małego gryzonia, który został otruty. Po takim posiłku wąż cierpi i podejmuje taką ostateczną decyzję.
Jaszczurka tryskająca krwią. Ta jaszczurka z Ameryki Północnej ma wiele różnych mechanizmów obronnych. Dzięki naturalnemu ubarwieniu może ona siedzieć idealnie nieruchomo i unikać wykrycia. Jeśli jednak jakiś drapieżnik ją zauważy i podejdzie trochę za blisko, jaszczurka jest zmuszona skorzystać ze swojej tajnej broni i dosłownie tryska własną krwią ze swoich oczu. Trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę imponująco. Niektóre gatunki mogą wystrzelić strumień krwi na odległość do półtora metra. Szympansy w żałobie. Ludzie od lat spekulują na temat tego, czy zwierzęta mogą odczuwać te same emocje co my, ludzie. Ostatnimi czasy naukowcy potwierdzili, że odpowiedź brzmi tak, jak najbardziej mogą. Ale jaka jest najbardziej silna emocja, jaką może odczuwać żywa istota? Smutek i żal. Ten materiał filmowy pokazuje, co się dzieje, gdy grupa szympansów odkryła zwłoki swojego dziewięcioletniego przyjaciela. Przez około dwadzieścia minut szympansy weszły w stan żałoby, gromadząc się wokół przyjaciela i odmawiając odejścia. Delikatnie dotykały i wąchały jego ciało. Widać, że są głęboko dotknięte tą tragiczną stratą. Jeszcze bardziej fascynujące jest to, że podobnie jak ludzie, ci, którzy byli za życia bliżsi zmarłemu szympansowi, byli bardziej dotknięci tą stratą niż ktokolwiek inny. I choć naczelne są naszymi najbliższymi żyjącymi krewnymi, to ten przypadek wyraźnie pokazuje, że zwierzęta potrafią odczuwać prawdziwe emocje. Badacze byli najbardziej zaskoczeni tym, jak jeden szympans siedział cicho przy ciele swojego przyjaciela przez długi czas. Najwyraźniej szympansy nigdy nie przestają się ruszać. Dzieje się tak tylko wtedy, gdy są chore albo jak w tym przypadku martwe. Jak wszyscy wiemy, nic nie wpływa na nas emocjonalnie bardziej niż utrata bliskiej osoby. Motyle i łzy żółwia. Okazuje się, że motyle i żółwie mogą być w naturze najlepszymi przyjaciółmi. Czy wiecie, co się dzieje, gdy żółwie płaczą i lecą im łzy? Motyle zatrzymują się i siadają na nich, aby je pocieszyć. I choć brzmi to niezwykle słodko, to według naukowców prawda co do ich zachowania jest nieco inna. Motyle mają po prostu dużą potrzebę przyswajania soli i zdobywają jej gdzie tylko mogą. W klimatach takich jak południowo-wschodnie Peru deszcz pochodzi głównie z Atlantyku i jak w całej Ameryce Południowej jest pozbawiony wielu ważnych składników odżywczych. Motyle muszą uciekać się do zlizywania łez żółwiom, aby w pełni się pożywić.
Mrówki porywacze. Jeśli zdarzy Wam się znaleźć się w paśmie górskim Sierra Nevada, możecie znaleźć się w niefortunnej sytuacji. Ktoś może Was porwać i trzymać jako zakładnika. Jak się okazuje, w robaczym świecie czerwonych mrówek często dochodzi do sytuacji, w których to jedna mrówka porywa drugą. Czerwone mrówki przeczesują dno lasu w poszukiwaniu gniazd niektórych potencjalnych ofiar. Po znalezieniu jakiejś mrówki zbierają grupę i szturmują gniazdo. Niespodziewające się niczego ofiary robią wszystko, co w ich mocy, aby się jakoś ratować. Blokują wejściowe korytarze piaskiem, kamykami lub małymi patyczkami. Niestety czerwone mrówki zawsze wygrywają. Co więcej, po wtargnięciu do obcego gniazda po prostu porywają inne insekty i zabierają je do siebie jako zakładników. Najstraszniejsze jest chyba jednak to, że nikt do dzisiaj nie wie, co potem z nimi tam robią. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, aby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Cześć!